Wójcik, masz jedynkę. Co? Znowu? Ale ja to z czatem pisałam. Ola, no ogarnij się, bo cię do matury nie dopuszczą. No wiem i na żadne studia też nie pójdę. Ale masz na siebie jakiś plan awaryjny, co? Niezbyt. No weź, każdy jest w czymś dobry. Może zostaniesz ogrodnikiem. Ostatnio usechł mi kaktus. To może grafik? Ja nie umiem nawet czytelnie pisać, a co dopiero rysować. Oj, no a na komputerze? Ostatnio pobrałam trzy trojany i jeszcze ktoś mi ukradł konto na fejsie. Wiem, stylistka paznokci. Mam alergię na dosłownie wszystkie lakiery. Ech, no to może chociaż opiekunka do dziecka. Młodszemu bratu dałam na obiad tort. O, dzieci to lubią, jest potencjał. Nasączony likierem. Kurczę. Psst, Ola, a masz telefon? No mam. No to po problemie. Zakładasz kanał Uzdolniona Inaczej, opowiadasz o swoich porażkach i viral murowany. Daj spokój, na tym się nie da zbudować kariery. Ja od dwóch lat sprzedaję w internecie nadmorskie powietrze w słoiku, a przypominam, że mieszkamy w Radomiu. W sumie, jeśli coś jest głupie i działa, to nie jest głupie.